Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w strefie miłości, Wenusowy Piątek. Dzisiaj e, znowu możemy sobie e, zadać pytanie dotyczące jakiejś sytuacji miłosnej, relacyjnej, czy to, co tam w głowie e, Wam tam siedzi, macie jakąś zagwozdkę, wybieramy jeden, dwa, trzy, można podłożyć pod każde jakieś osobne pytanie. I zobaczymy, jakie są odpowiedzi dla Was. Jedyneczki, ach jej, cóż to się tu stało? Dobrze, jest pokazane, że tutaj w tej jakby sytuacji jest zbyt wiele przeszkód i blokad, albo wewnętrznych, albo zewnętrznych, albo w Was, albo w tej drugiej osobie. Ok, dwójeczki. Dwójeczki tutaj mają, że ta sytuacja też wymaga od Ciebie energii, nakładu zaangażowania i czasu. Ok, i trójeczki. Tutaj jest to, że Twoje intencje dotyczące jakby tej sprawy, relacji osoby zostały jakby usłyszane, wysłane do wszechświata. No i teraz też kwestia, jakie zostały te intencje <laughs> wysłane i no będzie gdzieś materializacja tych tematów na pewno, nie? Dobrze. To tyle na dzisiaj. Pod zastanowienie. Pozdrawiam serdecznie i dużo miłości życzę oczywiście.